Witajcie w kolejnym filmiku LEGO Bionicle. Dzisiaj zrecenzujemy legendarny zestaw Liwa Mata. Czy muszę coś więcej mówić na wstępie? Naprawdę bardzo świetny zestaw i mój ulubiony to Amata. Ale jest bardzo fajny. Po pierwsze, kolor ogólnie kolorystycznie on bardzo się wyróżnia. Jest to Amata, jest to zielony i zielony. To bardzo dobrze wygląda, znaczy mój ulubiony jest czerwony, ale i tak. Tak to fajnie wygląda. On ma no, jeszcze jego bronią jest toporek. Dzięki tej funkcji możemy go podnosić, bawić się, że atakujemy drugiego Toa, uderzamy Rahi, Boroka, inne takie rzeczy, rozumiecie. Tak to działa. W sumie jak Utahu i Kopaki. To jest jego druga ręka, która jest w sumie bardzo podobna do Tahu, tylko że zamiast tego ramienia Toa, ona używa starego ramienia snajpera, znaczy nie snajpera, co ja gadam, Slizera, które w sumie bardzo dużo było używane w Bioniclach, aż do 2010 w sumie to było to jeszcze używane, tak, to w Hero Factory to było nawet. To jest ręka Slizera i tutaj są jego długie, długie palce, niektórzy myślą, że to bronie, no wiecie, może jakiś minigun, ja może to kupię, ale wiecie. To jest, wiecie, w ogóle on ma tutaj, nie ma, on ma po prostu srebr, znaczy nie, on ma szary pin, więc może jest taki poluzowany i możemy na przykład robić tak, bawić się, że on sobie lata po pnączach i tak dalej. Jeszcze kolejna taka, jeszcze w sumie ma jeszcze zielone oczy. I jeszcze najfajniejsza rzecz o tym zestawie Miru. Świetna maska, naprawdę. Bo jak Plastikoświat kiedyś wujek mówi, że z tej perspektywy wygląda jak święty twarz, co pasuje bardzo do Liły. W ogóle jako Lilię też bardzo lubię jako postać. W ogóle śmieszków lubię, rozumiecie? Scout, J i tak dalej. Lubię śmieszki. Naprawdę śmieszni. Po prostu komedię lubię. I tutaj i sam jestem w sumie takim klaunem klasowym. I tutaj widzimy, że tak ma taki kształt ptaka z tej, więc bardzo fajnie. Wielu fanów Bionicle to jest ulubiony zestaw. W ogóle niektórych nawet najbardziej ulubiony Lego. Świat LJ-a z CTV. To jest ulubiony zestaw. Taka ciekawostka. No, zobaczymy się w kolejnym filmiku. Na.